Masz problem lub pomysł na ciekawy materiał? Pozostaw go w całkowicie anonimowym formularzu. Dołącz do społeczności, dzięki czemu otrzymasz porcję dodatkowych wiadomości w każdą niedzielę o 17 w postaci maila ode mnie. W zamian otrzymasz ciekawego e-booka. Adresy formularzy znajdziesz pod filmem. Jeżeli ta lekcja będzie dla Ciebie wartościowa, będę wdzięczny za pozostawienie komentarza oraz łapki w górę, co zwiększy zasięg kanału. A tymczasem cześć, dzień dobry, witam Cię w kolejnej lekcji na kanale beitadminpl. Ja nazywam się Michał Marczek i w dzisiejszej lekcji chciałbym przedstawić kroki niezbędne do wyeksportowania oraz ponownego zaimportowania maszyny wirtualnej, która została skonfigurowana na Hyper-V. Naszą testową maszyną będzie Windows 10. Aby wyeksportować maszynę, konfigurację maszyny, należy ją zaznaczyć, najlepiej na wyłączonej, wtedy jest to pewność, że nic się nie popsuje. Z menu pod prawym klawiszem myszy należy wybrać eksportuj, wskazać miejsce. Może być to w moim przypadku dysk G, gdzie przechowuję maszynę. Utworzę katalog eksport, wejdę do niego, wybiorę, kliknę eksportuj. Eksportowanie się rozpoczęło. Po wejściu do tego katalogu na dysku G zaczynają tworzyć się pliki, katalogi, więc powrócę w momencie, gdy eksport zostanie ukończony. Po kilku, nawet kilkunastu minutach, w zależności od wielkości maszyny, została jej konfiguracja wyeksportowana do pliku, czy raczej do plików, czyli mamy dysk oraz mamy całą konfigurację. Więc w jaki sposób teraz można odzyskać taką maszynę? Powiedzmy, że ta maszyna została uszkodzona i chcemy odzyskać maszynę, no, w tym przypadku z backupu, tak? W tym celu w sekcji akcje należy wybrać opcję importuj maszynę wirtualną. Musimy wskazać oczywiście maszynę do zaimportowania. Wskażę testową maszynę Windows 10. W kolejnym oknie jest OK, ponieważ w przeciwnym wypadku pojawiłaby się informacja, że nie może odnaleźć konfiguracji. I teraz jedna z trzech najważniejszych opcji do wybrania. Oczywiście nie można zaimportować od tak sobie maszyny, szczególnie jeżeli ta, która została wyeksportowana, nadal istnieje na liście, więc należy ją zmienić, zachowując dane na dysku wirtualnym. Należy wybrać jedną z trzech opcji. Pierwszą opcją jest zarejestruj maszynę wirtualną na miejscu, czyli użyj istniejącego unikatowego identyfikatora. Ta opcja zaimportuje maszynę z takim samym identyfikatorem, więc mamy dwie maszyny z takim samym identyfikatorem na serwerze Hyper-V, więc mamy problem, ponieważ SID-y, bo tak te identyfikatory się nazywają, nie mogą istnieć w sieci, szczególnie gdzie mamy domenę, w momencie, gdy dwie maszyny będą miały taki sam SID. Druga opcja, przywróć maszynę wirtualną, użyj istniejącego unikatowego interfejsu. No tutaj też jest słabo, ponieważ opcja jest bardzo podobna. Natomiast jeżeli wybierzemy trzecią opcję, czyli kopiuj maszynę wirtualną, wtedy identyfikator zostanie utworzony na nowo, więc maszyna będzie Miała taką samą konfigurację, natomiast inny SID, więc będzie unikatowa w sieci. Więc ja tą opcję zaznaczę i trzeba wpisać ścieżki do zapisania tej maszyny. Tworzę nowy podkatalog i nazwę go Windows 10 PF, wybiorę go. Warto oczywiście pokopiować pozostałe ścieżki, tą główną ścieżkę, aby punkty kontrolne, stronicowanie i cała reszta konfiguracji była w tym samym miejscu. Dyski twarde oczywiście również, więc tutaj również dodam tą konfigurację. Maszyna wirtualna, klikam zakończ. Importowanie się rozpoczęło, więc powrócę, gdy się zakończy. I po kilku minutach importu maszyna została dodana. Oczywiście nazywa się tak samo jak ta poprzednia. Należy wejść w konfigurację i zmienić jej nazwę, ponieważ jest to ta druga maszyna na liście. Dodać test, kliknąć zatwierdzenie tej zmiany. Następnie spróbujemy ją uruchomić. Zobaczymy, czy wstanie i czy będzie można z niej normalnie korzystać. Ok, maszyna zaczęła ładować system, więc to jest dobry znak. Dopuściła również logowanie, także mamy odzyskany backup tak naprawdę z całą zawartością, która znajduje się na pulpicie, na dyskach, więc jak widzisz, tutaj sytuacja jest stosunkowo prosta, natomiast trzeba uważać przy wyborze jednej z trzech opcji w trakcie importu, ażeby zmienić ewentualnie ten identyfikator, tak żeby nie było zdublowania w infrastrukturze. W tej lekcji to tyle. Zapraszam Cię na kolejną. Mam nadzieję, że ten film pomoże Ci w rozwoju zawodowym i wdrażaniu ulepszeń w Twojej firmie. Pamiętaj, że na kanale jest znacznie więcej przydatnej wiedzy, jest ona dostępna całkowicie za darmo. Proszę Cię jednocześnie o pozostawienie komentarza, który będzie pomocny w dalszym rozwoju kanału, a jeżeli chcesz otrzymywać informacje o nowościach, wystarczy, że dodasz ten kanał do obserwowanych. Wystarczy, że klikniesz czerwony przycisk poniżej tego filmu subscribe. Filmy na kanale podzieliłem w taki sposób, aby interesujące dla Ciebie rzeczy były łatwe w zlokalizowaniu. To tyle i mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym filmie.